Zanim o elektryzowaniu, najpierw musimy wiedzieć, co to znaczy w ogóle, że jakieś ciało jest naelektryzowane dodatnio, co to znaczy, że jakieś ciało jest naelektryzowane ujemnie, a co to znaczy, że ciało w ogóle nie jest naelektryzowane. Jeżeli mamy ciało jakieś w ogóle naelektryzowane, to oznacza, że ma nadmiar jednego z ładunków. Albo ma nadmiar protonów, czyli ładunków dodatnich, albo nadmiar elektronów, czyli ładunków ujemnych. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że jest ciało naelektryzowane dodatnio, to wtedy na pewno to oznacza, że ono ma nadmiar ładunków dodatnich, czyli ma więcej tych protonów niż elektronów. To jest taka sytuacja. Może być naelektryzowane ujemnie, to znaczy, że ma nadmiar ładunków ujemnych, czyli ma więcej tych elektronów niż protonów. Może być też tak, że ciało może być elektrycznie obojętne i z reguły wszystkie ciała są elektrycznie obojętne. Natomiast jeżeli je naelektryzujemy w jakiś sposób poprzez na przykład tarcie, poprzez indukcję, poprzez dotyk, o tym będzie w następnym filmie, to wtedy staje się ono naelektryzowane, czyli ma nadmiar jednego z ładunków, ale jeżeli jest ciało elektrycznie obojętne, to znaczy, że nie jest naelektryzowane, czyli ma tyle samo tych protonów, co elektronów. Tą samą ilość, wtedy jest elektrycznie obojętne.